Cześć, tu Network Poradniki, a w tym odcinku pokażę Wam, jak włączyć funkcję ochrony wzroku w telefonie. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i nacisnąć dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów, oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. Aby włączyć ochronę wzroku, wchodzimy w ustawienia telefonu, klikając ikonę koła zębatego, no i następnie klikamy zakładkę wyświetlacz. Następnie szukamy sobie zakładki ochrona wzroku. No i tutaj klikamy w ten szary suwak i w ten sposób włączyliśmy ochronę wzroku w telefonie. Co nam daje funkcja ochrony wzroku? W tym trybie jest nakładany specjalny filtr, który ogranicza nam niebieskie światło, aby ograniczyć zmęczenie wzroku, zwłaszcza w godzinach wieczornych. No i obraz na ekranie będzie taki miał żółtawe zabarwienie. Więc głównie ta funkcja jest dostępna dla telefonów Huawei, natomiast gdybyście tak mieli wiedzę na temat tego, w jakich telefonach jeszcze ta funkcja jest dostępna, koniecznie dajcie znać w komentarzach. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę, wspierając moją pracę, zostaw komentarz, udostępnij ten film, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka, cześć!